Siemano, ja jestem Yaban, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed 1. Wracamy, jesteśmy w Akrze i... No i co, będę robił punkty widokowe. Widzimy się za moment. No i mamy ostatnią wieżę. Zobaczcie, dzielnica portowa taka jakby, nie? Ale to jest część środkowego dystryktu. Mamy tutaj jakieś sianko. Albo jestem ślepy, albo nie ma. A jest, dobra. Na tej łódce. Okej. Woda oczywiście zabija, jak w GTA, Vice City chociażby. No, nie jest to zbyt fajne, ale w następnych częściach będzie już okej. Parę gościu.
I hear you're looking for information on Sybrand.
Mamy oto Informer Rooftop Challenge.
Karim's found something you'd probably find useful. Best track him down if you want it.
Będziemy biegać po dachu. Okej. Wszystko wiem. No i let's go.
You're somewhere you shouldn't be.
Oho.
Leave before you get hurt.
Aj. Chciałem go tak fajnie załatwić. Ale nie wyszło. Kurwa. Aldebitair. Ale okej, nie jest źle. Możemy poczekać na oweczce. Chłopaki tutaj przebiegną. Albo jeden chłopak. Łucznik. To ciekawe. Dobra. Ale to będzie easy, nie? 40 sekund. Może się uda, może się uda.
Where is he going like that?
Jeśli Altair dobrze będzie skakał, to się uda. Oj, proszę bardzo. Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Safety and peace, brother. I've been looking everywhere for you.
No.
I stole this letter earlier today.
Wszystko git.
You!
Dobra, mamy Informer Escort.
Yes, you. I recognize those robes. Stay your blade, I mean you no harm.
Będziemy chłopa eskortować.
It's your help I need.
Przeprowadzimy go 10 metrów.
I've crossed a man, and now he seeks my life.
No i fajno.
The details are unimportant.
Dawno tego nie było w sumie.
Just know that he deserves.
No i idziemy z tobą, ziomek. Oczywiście on też nie wie, jak się modlić. Gdyby potrafił się modlić, to nie byłoby kłopotów. A oczywiście kłopoty będą. No i kto? Oni. Dobra. Jestem Altair, chłopaki, to wy mnie nie znacie?
Bić się nie umiem. Skakać tym bardziej. Ale was pokonam. Jesteście lamusy. Lamusiary. No i ostatni. I to chyba tyle, co? Tylko doprowadzić gościa. A nie. Jeszcze kawałek mamy. Oho, kolejni.
Killing me!
Dobra, już, już. Pomagam ci. No i easy. O! O? Ale co?
Take your time. When moving slowly.
No. Tym razem będzie git. Chociaż jeszcze kawałek mamy. Może coś się wydarzyć. Nie wykluczamy. Co się patrzysz? Jeden z drugim. Kurde, jacyś podejrzliwi, no. Dawaj, ziomek. Już kawałek. O!
Excellent. I should be safe now.
No i pięknie.
Ah, yes, the reward I promised.
Wiecie, nie wiem, czy to też by to naprawiło.
Here you are. This map has served me well in the past.
Te takie glitche, ale co do sianka, które jest popsute, to kolega napisał, że żeby włączyć V-synka.
Hopefully, it will do the same for you.
Powiem wam tak. Może i by to pomogło, przynajmniej naprawiłoby sianko, ale jeśli chodzi o płynność gry, na nagraniu może by tego nie było widać, ale
It's getting worse.
jak ja bym to ogrywał, to uwierzcie mi, to nie byłoby zbyt miłe.
Paranoia knows no bounds. He's doubled our shifts. No one sleeps.
Bym po prostu się już totalnie załamał psychicznie, nie?
He's planning something.
Jakbym 60 FPS-ów widział na 144 Hz monitorze, masakra.
That's why he came here. What's the meaning of this?
Nie wiem, mógłbym jakoś tam, nie wiem, zmienić herce w monitorze na 60 czy coś. Może by coś to dało, ale wiecie, nie chcę mi się w to bawić po prostu.
No to też wiecie, to sianko to nie jest tak, że zawsze to nie działa. No więc nie przeszkadza mi to aż tak, żeby wiecie, żeby w tym grzebać, co nie? Także dzięki za komentarz. Może i by to pomogło, ale jakim kosztem? Jakim kosztem? Kosztem nagrania nie, ale za to moim kosztem tak. Dobra. <clears throat> Tymczasem wysłuchaliśmy sobie rozmowy. No i mamy zrobione 3 investigations. Tak, to takie. No i trzeba wrócić do biura i o zlecenie asasinacji. Wiadomo. Siemanko, biuro lider.
Greetings, brother. How fares your search?
Co tam dla mnie masz? Altair.
I've learned all there is to know about my target.
Słuchaj, słuchaj.
Share your knowledge with me, then.
A tu mam takie płatki róży.
Sybrand is said to be consumed by fear, driven mad by the knowledge that his death approaches.
Płatki róży? O czym ty mówisz, stary człowieku?
He has sealed the docks district, and now hides within, waiting for his ship to arrive.
Co ty tutaj sobie myślisz? Że dam się nabrać?
This will make things dangerous.
A widzisz, ja cię nie oszukuję.
I wonder how it is he learned of your mission.
Płatki róży, słuchaj.
The men I've killed, they are all connected.
Ale no to powiedz mi, czym są te płatki róży?
Al-Mualim warned me word of my deeds has spread among them.
No, masz.
Be on your guard, Altair.
Tutaj. Dowiesz się później, po asasinacji.
Of course, Rafiq, but I think it will be to my advantage.
No dobra. No to lecę asasinować.
Fear will weaken him.
I wrócę do ciebie. Sybrand will soon retreat to his private vessel. No, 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 no. Lecimy. Lecimy do portu. Chłop jest w porcie. Trzeba go zasasinować. Dobra, to gdzieś tutaj. Który to będzie? Czy to ten łucznik?
You are mistaken, Master Sybrand. I would never propose violence against any man, and most certainly not against you.
No słuchaj, słuchaj. Ja jestem tylko księdzem.
And yet no one here will vouch for you.
Cicho, Wajta. Co to za ksiądz, co ma
What am I to make of this?
I live a simple life, my lord, as do all men of the cloth.
tego dziwnego krzyża? Ale słuchaj, bo ja jestem takim księdzem templariuszowym.
It is not for us to call attention to ourselves.
Widzisz, ty też masz krzyż, bo jesteś templariuszem.
Perhaps. Or perhaps they do not know you because you are not a man of God, but an assassin!
Tak, tak? Templariuszem? Co ty gadasz? Nie rozpoznajesz tego krzyża.
Never!
No oczywiście rozpoznaję.
You wear the same robes.
If they cover themselves as we do, it is only to instill uncertainty and fear.
A, widzisz, gówno rozpoznajesz. Dobra, słuchaj, powiem ci wszystko, co wiem, nie wiem.
You must let him in.
Złoto ci dam.
Calling me a coward?
Złoto?
Challenging my authority?
Człowieku, ty chory jesteś?
Are you perhaps hoping to turn my own knights against me?
Chcesz mnie przekupić? Słuchaj ta, do wszystkich, którzy chcą mnie przekupić.
No, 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 no.
Nie, nie, nie bij.
I don't understand why you're doing this to me.
Nie bij, proszę.
I've done nothing wrong.
Jestem tylko biednym człowiekiem.
I don't recall accusing you of any wrongdoing, which makes your outburst rather odd.
No tak, najpierw oferujesz mi złoto, a teraz mówisz, że jesteś biedny. No, posłuchajcie tego głupca.
Is it the presence of guilt that compels a confession?
Głupcze ty.
But I confess nothing.
Błagam o litość, panie.
Defiant to the very end.
Litość?
What do you mean?
A, nie ma litości.
William and Garnier were too confident.
Ale jesteśmy w Akrze. Tak, jesteśmy w Akrze.
They paid their lives.
W Akrze. Od teraz nie okazujemy litości.
I won't make the same mistake.
Tak se postanowiłem.
If you truly are a man of God, then surely the Creator will provide for you.
Więc siedź cicho i czekaj na nielitość z mojej strony.
Let him stay my hand.
Ludzie moimi świadkami. A, goń się.
Will none of you come forward to stop this?
Ludzie, weź ta mnie pomóż ta, no co wy?
He is clearly poisoned by his own fear, compelled to see enemies where none exist.
To ja, ksiądz. Naprawdę jestem księdzem. Czemu mi nie wierzycie?
Seems the people share my concern.
Widzisz, nikt ci nie uwierzy. Nikt ci nie wierzy.
What I do, I do for Acre!
Słuchaj ta, zetnę tego fałszywego księdza. Oj, oj, oj.
Stay vigilant, men. Report any suspicious activity to the guard.
Dobra.
I doubt we've seen the last of these assassins.
Tak kończą wszyscy fałszywi księża.
Persistent bastards.
Także uważaj ta.
Now get back to work.
Uważaj ta, ludzie. Rozejść się. Ty, ja faktycznie jestem templariuszem. Ten ziomek. O, do wody. Uuu, najgorsza śmierć. Bo nie można pływać. Dobra. A gdzie on polazł? A tam płynie. Jest na łódce. Ja mam go... Tej. On zaraz wypłynie. Z tego portu chyba.
What's that? Stop. You must not trespass here. Not allowed to be. Leave.
Ja nie zauważyłem, nie było tego. O.
When you have been
Dobra. Mapa pokazuje mi, że jest na jakimś statku. No dobra, no to teraz tak. Tylko się nie potknąć głupio. No to było oczywiste, że mnie tutaj zaczną gonić. Ale spoczko. To ja stąd nigdzie nie przeskoczę. O, w dupę. O cię, uj. O!
Oj, tragiczna śmierć. W wodzie. Dobra, słuchajcie, udało się. O, siema. <laughs> O kurwa. O kurde. Ziomek. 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 No nie. No nie, zatrzymał mnie i teraz trzeba go gonić. Nie. Chyba że tak trzeba było, no. Chyba że taki był skrypt. Oczywiście w skrypcie jest też napisane, żeby Altair nie umiał chodzić. No. Oczywiście, że tak. A teraz jeszcze nie umie biegać? Altair, czemu tak wolno biegasz? O i oczywiście potyka się, Dobra. Już prawie cię mam, gościu. Prawie go mamy. Ale to jest chamstwo, nie? Och. No zabij go, czemu go nie zabiłeś od razu? Oj. Niebezpieczna to jest walka. Mhm. Dobra, elegancko. Kto jest debeściak?
You are afraid.
Widzisz, zabiłeś tyle księży.
But you'll be safe now, held in the arms of your God.
No, nawet nie wliczę. No ale słuchaj, to tak nie w porządku trochę.
Have my brothers taught you nothing?
No nie w porządku.
I know what waits for
O kurde. Znowu chłop se wstał.
If not your God, then what?
O, powiem ci, no nie, to tak nie fajnie.
nothing. Nothing waits.
O, chyba według ciebie.
And that is what I fear.
No według mnie to jest wszystko git.
Don't believe.
No widzisz, nie wierzysz w Boga.
How could I, given what I know, what I've seen?
No ja nie wierzę.
Our treasure, proof
Ja nie wierzę. Dlatego zabijam księży.
Proof of what?
that this life is all we have.
Aha. No, widzisz, wszystko git.
Linger a while longer then, and tell me of the part you were to play.
No właśnie nie jest git. To nie jest tak, że jak nie wierzysz, to se możesz zabijać.
A blockade by sea to keep the fool kings and queens from sending reinforcements.
A ja zabijam. I co mi zrobisz? Zabijesz mnie? A, no tak.
Once we
To, a ci powiem, co chcesz mi
The Holy Land?
you fool, from the tyranny of...
powiedzieć? A no. Założę się, że zginę, zanim ty mnie zabijesz, tak?
Freedom! You worked to overthrow cities, control men's minds, murdered any who spoke against
Co ty gadasz? Już ci wsadziłem kosę w żebro. Co ty do mnie gadasz, człowieku?
I followed my orders, believing in my God, same as you.
No tak. Ale to nie jest tak, że ty mnie dobijasz. To ja sam se zginę. Faktycznie. Dobra. Mamy pióro.
Wracamy do biura. Och, jasny kurwa chuj. Jak Altair nie umie skakać, jaki Altair jest głupi, nie?
Altair, you've caused quite a stir.
I've done as requested.
Masakra, ile mi to zajęło. Ale mamy pióro.
So it is. So it is. You should ride for Masyaf and inform Al-Mualim of your success.
Mamy oto płatki róży. Płatki róży.
Yes, I should return and speak to him.
To jest takie coś, no słucham. Mów, czym są płatki róży?
Of this and other things.
Is everything all right, my friend?
A widzisz, tego dowiesz się w Jerozolimie.
You seem distant.
Czy gdzieś tam.
It's nothing, Rafiq.
Nie wiem. Aha, to nawet nie powiesz
Just a lot on my mind.
Talk to me then.
mi gdzie. A no nie powiem ci gdzie.
Let me help.
I need to make sense of this myself first.
Idź se szukaj. Nawet nie powiesz mi, czym są płatki róży.
But thank you for the offer.
It is the men you kill, isn't it?
No słuchaj, jak możesz się domyślać, były herbatki, były żelki, no.
You feel something for them. How? Ah, my friend, you are not meant to enjoy these grim tasks.
No i teraz widzisz, płatki róży są w modzie.
Regret, uncertainty, sympathy.
Także no cóż, to wszystko, co mogę ci powiedzieć.
This is to be expected.
I should not fear these feelings.
No dobra, no to ruszam na poszukiwania, no ruszaj.
You should embrace them. They are what keep you human.
Połamania nóg życzę.
What if I'm wrong? What if these men are not meant to die?
Dzięki.
What if they mean well?
Wielkie dzięki.
Misguided, perhaps, but pure in motive.
Akurat biegać nie umiem, skakać nie umiem.
I am but a Rafiq, Altair, and such things are beyond me.
No to i jeszcze se nogi połamiesz i będzie git, nie?
Perhaps Al-Mualim can help you to make sense of it.
Co za różnica zresztą.
Yes, perhaps.
No, taka, że jak nie mam
Thank you, Rafiq.
It is my pleasure to have served with one as skilled as you.
połamanych nóg, to chociaż biegam. No ale jak ty biegasz, człowieku? Toż to wstyd. Idź. Idę. Czy mam nie iść? Co mam robić? No.
Fast forwarding now.
No i mamy asasinację z głowy i do Al-Mualima, ale zanim do Al-Mualima. Ech, oczywiście.
Not a lot of time, Vic.
Ta nudniejsza część.
Wherever it's hidden, time to retrieve it.
O, mam
Working on it.
And when it's done,
zawroty głowy.
He'll be taken care of.
I want that progress report by tomorrow morning.
Dziadek. Coś ty zrobił.
I've got some work I need to do, so you've got the rest of the night to yourself.
Babo, baba, wypuść. Wypuść mnie, baba. Ej, baba. Dzięki. Ojej, oj. I co? Spanko? No to jest do spanka. Idziemy spać. The following morning. Elo, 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 elo. Co się drzesz?
Yeah, I'm coming.
We're nearly done, you know.
O, widzisz.
And then what?
You'll see.
Tak cię odurzyłem, że prawie zdechłeś.
Maybe they'll even let you watch when it begins.
A, no widzisz, no, zakręciło ci się w
It's not as terrible as you think.
Look, I know you're not gonna let me leave, so why not tell me what's going on?
głowie pewnie, no. A skąd ty to niby wiesz? Baba ci powiedziała?
Humor me.
I'm not an idiot, Mr.
A no baba.
Miles.
Baba mnie powiedziała, że ci się
I think you've already learned quite a bit.
I don't know what you're talking about.
zakręciło we łbie. No i co?
Of course not.
No i gówno, no.
All right, let me ask you something else then.
I co, i wracam do roboty.
Yes?
No.
Some of the stuff I'm seeing in the Animus, sometimes It seems wrong.
Aha. Tak po prostu.
Untrue, like the history is off somehow.
Żadnego przepraszam, ani...
Doesn't what, Mr. Miles?
Co, czego ty oczekujesz?
Match up with what you read on an online encyclopedia?
To ja robota. Masz robić robotę.
What your high school history teacher taught you?
I tyle.
Let me ask you something.
Dawaj do łóżka.
Do these supposed experts have access to secret knowledge kept hidden from the rest of us?
Z łóżka do łóżka. Nie chcesz w końcu zjeść jakiegoś śniadania?
There are books, letters, documents, all sorts of source material from back then.
No, chętnie bym zjadł. Siedzę tu już parę tygodni, nie?
Some of it seems to contradict what the Animus is showing me.
Tak mi się wydaje, że muszę jeść.
Anyone can write a book, and they can put whatever they want on its pages.
A nie musisz.
Anything.
Ale nie zginiesz, bo mamy systemy
Used to be we thought the world was flat.
Some people still do.
podtrzymujące życie. A i będzie tam płynąć jedzenie?
Yes, and they publish books about it. Or that the moon landing was a hoax.
No coś ty. No będziesz tylko żył.
I believe there's also a book claims the world was created in 7 days.
Będziesz głodny, ale będziesz żył. O ile już nie jesteś głodny.
A bestseller, too.
Oczywiście, ale to tam szczegół.
Where's this going, Doc?
No jestem bardzo głodny.
The point, I suppose, is that you shouldn't trust everything you hear, everything you read.
A ja mam to w dupie. No i już. Do roboty.
What's that your ancestors said? Nothing is true?
Everything is...
Tylko czekaj, jeszcze ci coś poopowiadam.
Yes, exactly. It's part of what makes the Animus so spectacular.
A tak, żebyś się zniecierpliwił.
There's no room for misinterpretation.
There's always room.
No, dobra, puszczaj mnie już.
Touché, Mr. Miles.
Elo, baba. Siadam na łóżko. Widzę, że tutaj cały noc i tutaj pracowałeś przy laptopiku. No i continue. Po króciutkiej przerwie.
Use free running to escape from a fight.
Come in, my student. We have much to discuss.
I budzimy się u Al-Mualima.
We are close, Altair.
A w dupie to mam.
Robert de Sable is now all that stands between us and victory.
W dupie mam jego, w dupie mam co chcę powiedzieć. Jeżeli wy nie macie tego w dupie i was to interesuje,
It is his mouth gives the orders. His hand pays the gold.
to chuj. Uuu, szabelka. Sword Expertise Damage, New Weapon Gained, Extra Strong na... Uuu. 5 dodatkowych noży. I jakiś kurde tutaj Sword Expertise Damage. No ciekawe, czy nasz pan będzie tutaj czekał. A nie. No, czyli po prostu chyba mocniej bijemy z miecza. I tyle. Jakie zadanka? Porozmawiaj z liderem biura w Jerozolimie. Jasne, jasne. Bierzemy szybką podróż. Jerusalem, Bureau. Oto i mamy Bureau w Jeruzalem.
Safety and peace, Altair.
Upon you as well.
Altair, no siemano.
Seems fate has a funny way with things.
A widzisz.
So it's true then. Robert de Sable is in Jerusalem.
Trzecie zadanko mam dla ciebie. Trzecie zadanko? Uuu, człowieku.
I've seen the knights myself.
Ta, ale pamiętasz.
Only misfortune follows that man.
Najpierw investigation. A no ta, investigation.
If he's here, it's because he intends I won't give him the chance to act.
A tak w ogóle to mamy nowe ability.
Do not let vengeance cloud your thoughts, brother.
O, pewnie Sword Expertise Damage.
We both know no good can come.
I have not forgotten.
A kurde, a skąd ty to wiesz?
You have nothing to fear.
Do not seek revenge, but knowledge.
Czyżbyś był byłym uczniem tego Mualima?
Truly you are not the man I once knew.
No ta, Grandmaster Gigaburger.
My work has taught me many things, revealed secrets to me, but there are still pieces of this puzzle I do not possess.
Grandmaster Gigaburger to uczy chyba wszystkich na tym świecie, wszystkich asasinów.
What do you mean?
All the men I've laid to rest have worked together, united by this man.
O, i asasinów, i buru liderów. No, wszystkich.
Robert has designs upon the land.
Ale spoko, no i mamy dodatkowe noże do rzucania.
This much I know for certain. But how and why, when and where, these things remain out of reach.
Wiesz co, teraz mamy więcej.
Crusaders and Saracens working together?
O, no to fajno, fajno. Dobra, przydadzą ci się, nie?
They are none of these things, but something else.
O, oczywiście, że tak.
Templars.
W asasynacji od ciebie, misji takiej.
The Templars are a part of the Crusader army.
No, dobra.
Or so they'd like King Richard to believe. No, their only allegiance is to Robert de Sable and some mad idea that they will stop
No i tego. I jestem w Jerozolimie, bo lubię Jerozolimę.
It's been a strange tale.
them. You have no idea, Malik.
Aha. No, totalnie nikt mi tutaj nie kazał przyjść.
Tell me where they've been seen. I should be after him before he slips away.
Ja po prostu kocham Jerozolimę i twoje dywany.
Three places I can say for certain.
Dywany, człowieku.
West of here, near both the guard tower and the hospital.
Gdzie ty tu widzisz dywany? Ja tu książki sprzedaję.
And to the southwest, at the Church of the Holy Sepulchre.
I mapy. Widzisz?
See what you can learn. I will do the same.
O, pa, jakie kadzidło jeszcze tutaj se stoi na moim stole, no.
I'll be quick as I can.
Stay safe, my friend.
Także słuchaj. Ja tu dywanów nie sprzedaję. Dobra. I co? I jajco. Nie mów jajco, bo cię tak. Middle District. Let's go. Wszystkie punkty. Wszystkie punkty zaliczamy. W Middle District. No i tak to. A tu jeszcze taki kolega się zapytał, kiedy ogolę tego śmiesznego wąsa. I cóż. Nie wiem, jak mam na to odpowiedzieć. Aż przestanie być śmieszny. Czy coś. Ale wiesz, też takim w sumie głównym powodem, dla którego go nie golę, no to jest to, że no po prostu mi się kurwa nie chce, nie? I to samo mam z włosami, że to nie jest tak, że zapuszczam, bo chcę zapuszczać, no tylko po prostu nie chce mi się ich ścinać, nie? Też nigdy nie miałem takich włosów, aż tak długich. Też no chciałem zobaczyć, jak to jest, nie?
Just a few coins, please.
Jak to jest mieć takie długie włosy.
Food.
Jakbym wyglądał w takich długich włosach.
I beg of you. A few coins. All I ask is for a please, sir, have any money?
Jak pół dupy zza krzaka. Pewnie ktoś se powie.
Family's sick and dying. Could you spare a few coins?
Ale chuj. <laughs> No i co? No i zapuściłem te włosy, no i okazało się, że jest bardzo wiele plusów. To były wszystkie plusy. Natomiast minusów no to jest tak, że są w chuj niewygodne. W lato jest w chuj gorąco.
Trzeba je non-stop wiązać. No teraz tak nie wiążę, bo albo nie chcę wiązać na odcinek, albo czemu nie. Albo takie moje widzimisię.
Could you spare a few coins?
No i tyle, nie? Też dłużej mi schodzi na przykład na suszeniu tych włosów, wiadomo. Logik. Chodźcie. Nie no. Kurwili mnie. Chodź tu. Albo nie. Albo nie, bo tam jeszcze jest Templariusz. <laughs> No. Także taka historyjka. A jednak chce się bić. Taka historyjka to była. O moim zaroście. O moich włosach przy okazji. Kogo to interesuje, tego interesuje. Jak kogoś nie interesuje, to albo zmarnował sobie trochę czasu, albo se przewinął, nie? No ale dostałem pytanie, no to odpowiadam, tak? Taki jestem Jupiter dobroduszny, który zabija niewinnych żuli w Jerozolimie, bo mu się nie podobają. Dobra, ostatnia wieża w średnio zamożnej dzielnicy Jerozolimy. Takie, synchronizujemy. I tu sobie już zakończymy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. I pamiętajcie, działamy w ciemności, by służyć światłu. Do zobaczenia.